Ciągle zmieniające się przepisy, do tego praca hybrydowa, no i ta ciągła potrzeba automatyzacji. Prawda jest taka, że nowoczesny biznes stawia przed nami, no cóż, coraz to nowe wyzwania. Ale spokojnie, system enova trzysta sześćdziesiąt pięć w swojej najnowszej wersji, właśnie tej dwa pięć jeden dwa cztery cztery, wychodzi tym potrzebom naprzeciw. Zobaczmy więc, co konkretnie przygotowali twórcy, żeby ułatwić nam wszystkim pracę.
Okej, rzućmy okiem na plan działania. Zaczniemy od ogólnego spojrzenia na kluczowe zmiany. Potem zanurkujemy w szczegóły, czyli usprawnienia dla KSeF. Następnie przejdziemy do nowości w kadrach i płacach, a na sam koniec zostawimy sobie narzędzia do zarządzania pracą hybrydową. I oczywiście wszystko to zwieńczymy krótkim podsumowaniem.
No dobrze, to do rzeczy. Nowa wersja, która wyszła trzynastego lutego, skupia się na trzech, powiedziałabym, krytycznych obszarach. Po pierwsze, pełna obsługa krajowego systemu e-faktur. Po drugie, automatyzacja w dziale kadr i płac. I po trzecie, elastyczne zarządzanie pracą hybrydową. To jest naprawdę solidny pakiet. Dobra, to zacznijmy od tematu, który, no nie oszukujmy się, jest teraz na ustach absolutnie wszystkich księgowych. Mówię oczywiście o KSeF-ie, czyli Krajowym Systemie e-Faktur. I chociaż jego wdrożenie zostało, jak wiemy, przesunięte, to firmy i tak muszą być gotowe. I właśnie ta aktualizacja wprowadza kilka kluczowych usprawnień, które naprawdę sprawiają, że praca z tym, no bądź co bądź obowiązkowym systemem staje się po prostu o wiele prostsza.
A tu mamy pierwszy konkret. Zastanówmy się, co w sytuacji, gdy na fakturze korygującej zmienia się tylko, powiedzmy, termin albo forma płatności. Wcześniej, no cóż, wymagało to ręcznych działań. A teraz system sam automatycznie rozpoznaje tego typu korekty i prawidłowo eksportuje dane do KSeF. To jest po prostu ogromna oszczędność czasu i, co ważne, gwarancja zgodności.
Ale to jeszcze nie wszystko. Wiemy, że transakcje bywają skomplikowane i KSeF musi to jakoś odzwierciedlać. Dlatego właśnie nowa wersja pozwala dodać znacznie więcej szczegółowych danych. Mówimy tu na przykład o łatwym wskazaniu podmiotów trzecich w transakcji, czy o zdefiniowaniu nadrzędnej jednostki samorządu terytorialnego. To daje o wiele większą kontrolę i pewność, że faktura idealnie odzwierciedla to, co się faktycznie wydarzyło.
O, to sformułowanie idealnie trafia w sedno kolejnej nowości. Chodzi o taką cyfrową wersję tego, co kiedyś robiło się ręcznie. Mówimy o możliwości dodania krótkiej notatki do dokumentu KSeF. To jest coś, co szczególnie docenią biura rachunkowe. Wyobraźmy sobie to jako cyfrowy odpowiednik odręcznego opisu na odwrocie papierowej faktury.
Właśnie ta funkcja, dostępna w pulpicie klienta biura rachunkowego, pozwala dodać takie krótkie wyjaśnienie, czego właściwie dotyczy dana transakcja. Ale co jest jeszcze lepsze, system pozwala tworzyć takie podręczne słowniki najczęściej używanych opisów. A to już znacząco przyspiesza codzienną pracę i, co tu dużo mówić, poprawia komunikację z klientem.
A co z importem? No cóż, został on, powiedzmy sobie szczerze, radykalnie uproszczony. Teraz wystarczy wskazać folder, w którym mamy mnóstwo plików K S F, uruchomić jedną czynność i gotowe. Wszystkie dokumenty lądują w systemie. Proste, szybkie i, co najważniejsze, eliminuje to całe to żmudne, powtarzalne klikanie.
Dobrze, zmieniamy temat i przechodzimy do działu kadr i płac. Tutaj aktualizacje skupiają się przede wszystkim na wprowadzeniu do systemu większej inteligencji i zapewnieniu elastyczności, która dzisiaj przy zarządzaniu personelem jest po prostu niezbędna.
No właśnie, jak to jest z tym zarządzaniem różnymi umowami w jednym kalendarzu? To jest pytanie, które, jestem pewien, zadaje sobie mnóstwo menadżerów i specjalistów od H R-u. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację. Pracownik na etacie, ale jednocześnie realizuje dodatkowe zlecenia, wiecie, na umowę cywilnoprawną. Jak to wszystko spiąć w jednym miejscu? Otóż nowa wersja enova trzysta sześćdziesiąt pięć zdaje się mieć na to całkiem niezłą odpowiedź.
Rozwiązaniem jest rozszerzony kalendarz czasu pracy. Teraz, i to zarówno w pulpicie pracownika, jak i kierownika, można wyświetlać czas pracy nie tylko z etatu, ale też z umów zewnętrznych i cywilnoprawnych. A dzięki nowemu parametrowi źródło można błyskawicznie przełączać się między tymi widokami. Genialne w swojej prostocie.
System staje się też po prostu mądrzejszy. Po włączeniu specjalnego parametru sam zasugeruje odpowiedni typ umowy, kiedy dodajemy kolejny angaż dla tej samej osoby. A co więcej, przy zatrudnianiu kogoś zupełnie nowego, domyślnie ustawi umowę na okres próbny. To są takie małe rzeczy, które naprawdę porządkują procesy i zapobiegają błędom. I jeszcze jedna mała, ale ważna rzecz dla porządków danych. Zaktualizowano listę kodów zawodów według Głównego Urzędu Statystycznego. To jest gwarancja, że wszystkie raporty i deklaracje są zgodne z tym, co aktualnie obowiązuje. Na koniec zostawiłem sobie narzędzia, które są, no cóż, absolutnie kluczowe w dzisiejszych czasach. Zarządzanie pracą hybrydową staje się standardem, a enova trzysta sześćdziesiąt pięć wprowadza funkcje, które, no, naprawdę ułatwiają organizację i koordynację zespołów, które pracują w tym modelu. Wiele firm wprowadza taką zasadę: minimum x dni w biurze. No dobrze, ale jak to skutecznie monitorować bez tworzenia jakiejś dodatkowej biurokracji? Okazuje się, że system Golo ma na to proste rozwiązanie. Teraz można po prostu zdefiniować minimalną wymaganą liczbę dni obecności dla każdego pracownika. Zobaczmy, jak to działa w praktyce.
I tu właśnie z pomocą przychodzi nowa lista w pulpicie kierownika. Nazywa się Wymagania obecności. Na pierwszy rzut oka menedżer widzi, jak plan jego zespołu ma się do tego, co założyła firma. Koniec z ręcznym sprawdzaniem kalendarzy. System pokazuje wszystko w jednym, bardzo czytelnym widoku.
A jak to wygląda z perspektywy całego zespołu? Lista obecność w biurze, dostępna i dla pracowników, i dla kierowników, niesamowicie ułatwia koordynację. W jednym miejscu widać czarno na białym, kto i kiedy planuje być w biurze, a nawet jakie miejsce pracy sobie zarezerwował. Koniec z nieporozumieniem i gorączkowym szukanym wolnego biurka.
Poprawiono też sam proces rezerwacji. Potrzebna jest sala dla całego zespołu na jakieś warsztaty. Wystarczy użyć nowego parametru wszyscy w jednej sali i system błyskawicznie ją znajdzie. A dodatkowo administratorzy dostali większą kontrolę, bo mogą teraz bardzo precyzyjnie określić, kto ma uprawnienia do edycji poszczególnych rezerwacji.
No i proszę, dotarliśmy do końca naszej analizy. Myślę, że nadszedł czas, żeby zebrać te najważniejsze wnioski i odpowiedzieć na kluczowe pytanie. Dlaczego właściwie warto zainteresować się tą aktualizacją? Podsumowując, wersja dwadzieścia pięćdziesiąt jeden dwanaście cztery cztery to po pierwsze pełna gotowość na KSeF i jednoczesne uproszczenie jego obsługi. Po drugie, to większa automatyzacja w kadrach, co bezpośrednio przekłada się na mniejszą liczbę błędów. I wreszcie, po trzecie, to nowoczesne narzędzia do zarządzania zespołem hybrydowym. A wszystko to prowadzi do jednego, do oszczędności czasu i po prostu większej efektywności. Na koniec chciałbym zostawić wszystkich z jednym pytaniem do refleksji. Patrząc na te wszystkie nowości, od usprawnień w KSeF przez te inteligentne funkcje kadrowe, aż po narzędzia do pracy hybrydowej, która z nich wydaje się mieć największy potencjał, by realnie usprawnić codzienną pracę w danej firmie? Dziękuję bardzo za uwagę.